Cześć, a więc co jest tak nie tak z fanami tego youtubera, bo ostatnio dowiedziałam się, że ten kanał jest super, ale jego drugi kanał jest też spoko. Jego pierwsza piosenka po kilku jak się posłucha więcej razy, to spoko, ale dzisiaj będzie o jego fanach i o czym, i o jego nowej piosence, która jest gównem według mnie przy każdym tego posłuchaniu. Dla mojego dobra nie puszczę całej, ale chociaż trochę.
Zhakowała mi sprzęt, nie da.
Diss na hejterów, czyli totalne gówno. Dlaczego tak sądzę?
H&M Home, home decor for every room.
Nie wiem.
Skoncentrowany olejek Metal Detox.
Po prostu mi się nie podoba.
97% mniej złamań włosów od pierwszej kropli.
Tutaj napisałem już swoją opinię.
Hejterka chce zamknąć kanał i sklep. W Roblox nawiedza mnie. Hejterka zhakowała mi sprzęt. Nie da schwytać się jej. Hejterka, widzowie szukają jej na obby i Brookhaven. Hejterka pisze znów kolejny hejt. Wezwałem do niej policję. Nie wiem, jaki masz w tym cel. Ukradłaś konto i ercio.pl. Chciałaś mnie zniszczyć, a ja zniszczę cię. Zobacz, jak lecę z tobą na bicie. Każdy z mych widzów chce postawić kres tych twoich czynów, co psują mi grę.
Dobra, dalej nie będę puszczać. Jak wam się podoba, to wam się podoba, mi się nie podoba. Ale teraz pogadajmy o jego fanach, którzy wyzywają innych, mimo że nie wiem czemu i jak i po co i w ogóle. Więc kłaczek. Serio to jest to? A nie, to nie jest to. Halo. Skur.
Kłaczek Ercio. O. Ja hejtuję Ercia za fanów. Muszę jedno wytłumaczyć dla osób, które mnie hejtują. Za to, że mam opinię
Dziś porozmawiamy o youtuberze Ercio, który 1 lipca wypuścił swoją piosenkę, więc powiem, co o niej myślę, jak i o tym, dlaczego Ercio nie zasługuje na swoją popularność.
o jego fanach.
Cześć, z tej strony Kłaczek, a my przechodzimy już do materiału.
Tutaj powyzywałem innych, mimo że nie myślę tak o Erciu, ale myślę tak o jego fanach.
Jeśli ktoś z was nie wie, kim jest Ercio, to jest to youtuber nagrywający filmy z Robloxa, skierowane głównie do młodszej widowni, jednak to, co robi, jest po prostu okropne. Jeśli chodzi o piosenkę, to jest ona po prostu beznadziejna i nie jestem w stanie jej słuchać, a oto fragment.
Nie. Ta piosenka jest według mnie spoko, ale jak się jej trochę więcej razy posłucha.
Widać, że piosenka została stworzona nie z serca, a dla pieniędzy.
Dobra.
Co jest oczywiście bardzo niefajne i Ercio, robiąc tak, udowodnił, że jest tragiczny oraz jest okropnym youtuberem i nie szanuje widzów. Filmy nie są ani ciekawe, ani pomysłowe, a na dodatek nudne i bezwartościowe. Tego typu content nie śmieszy nawet dzieci, a tym bardziej dorosłych. Właśnie przez te powody, które podałem w tym filmie, Ercio to najgorszy youtuber, któremu zależy tylko na pieniądzach i sławie. To na tyle w tym filmie.
No i widzicie, że też wyzywają.
Mam nadzieję, że film wam się podobał. Krypcje.
I to jest... Ja ich wyzywam dlatego, że jeśli oni to robią, to ja teoretycznie też mogę. Tak czy nie? Możecie tu przeczytać, chyba że oglądacie w słabej jakości, jak oni wyzywają. Jeśli nie, to przeczytam coś tam.
Mówiąc hejterka.
Czy tylko ja mam go dosyć? Ja mam dosyć wyzywania fanów Ercia. W sensie ja mam dość widzenia hejtów od fanów Ercia. Drugi film. Ercio to oglądał, kto lubi Ercia. Człowieku, Ercio zostanie, a ty co? Nie, po co mam wspierać tą hejterkę? Po cholerę, ona już... Hejterki już nie ma. I ogólnie to wiadomość do Ercia. Wiadomość do Ercia. Ja znam twój content. Wiem, co nagrywasz. Twoje filmy czasem mają mądry morał. I powiedz mi, Ercio, jak doprowadzasz do swoich widzów do takiego stanu, że wyzywają innych w internecie? To jest po prostu wiadomość do Ercia. Czemu, jakim cudem twoi widzowie lub fani lub po prostu ci inni głupcy po prostu no po prostu Ercio, jak doprowadza, powiedz mi, wytłumacz mi jedno, jak doprowadzasz swoich ich widzów do takiego stanu, że wyzywają innych w internecie? Ja znam twój content. Twój content nie prowadzi do wyzywania innych. Twój content ma nawet czasami mądry morał. W jedynym na 10 przypadków.
I powiedz mi, czemu potem oni obrażają i hejtują i w ogóle innych. Jakby piszcie do Ercia, piszcie do Ercia, czemu doprowadza swoich widzów do tego, że hejtują i tak dalej. Bo ja chcę jakąś odpowiedź na to. Ja będę do niego pisał i wysyłał i wy też wysyłajcie różne wiadomości, żeby Ercio zareagował na moje trzy filmy o nim i odpowiedział mi na nie. W sensie na ten jeden film, żeby mi po prostu odpowiedział.